Trzy elementy, które możemy wzmocnić w edukacji plastycznej.
Jednym z głównych elementów jest niestety nadal kulejący element finansowy, szczególnie szkoły plastyczne, które podlegają pod, pod samorząd terytorialny, niestety, ale mają bardzo duże problemy. Często młodzież jest bardzo zdolna, ale pochodzi z mało zamożnych rodzin i tutaj szkoła fajnie, jeśli daje możliwości rozwoju, też poprzez materiały, które potrzebują w czasie zajęć, nie? A więc to jest jeden z takich problemów.
Czyli potrzebujemy wsparcia finansowego dla uczniów, żeby mogli realizować swoje cele plastyczne.
Kolejnym takim aspektem, który warto podkreślić, jeżeli chodzi o szkoły plastyczne, bo y, mieliśmy nawet takie spotkanie, szkolenie właściwie z prawa autorskiego odnośnie szkół muzycznych, a warto byłoby się tutaj nad tym pochylić, jeżeli chodzi o szkoły artystyczne, plastyczne, ponieważ no, tutaj te prace e, uczniowie jakby firmują swoim nazwiskiem, tak? Często są to materiały nie samych uczniów, a szkoły i jak to tutaj wszystko od tej strony prawnej ugryźć, to byłoby też e, warte kreślania, tak, i uważności, tak.
Ności. Muszą być jasne, precyzyjne uregulowania, jeżeli chodzi o prawa autorskie uczniów wykonujących pracę w szkołach plastycznych.
Kolejnym ważnym aspektem, myślę, w szkolnictwie artystycznym jest właściwa organizacja pracy szkoły artystycznej, czyli rozdzielenie może tych zajęć artystycznych, ułożenie ich w bloki danego dnia. Taka jest nasza propozycja i my tak realizujemy zajęcia w naszej szkole, a osobno zajęcia takie z przedmiotów ogólnokształcących, żeby też może jakoś tutaj, no bo uczniowie faktycznie, to jest prawda, mają bardzo dużo tych zajęć w tygodniu. Tam kiedyś naliczyłam bodajże czterdzieści godzin tygodniowo, czyli taki pełnoetatowy uczeń jak pracownik, czterdziestogodzinny tryb pracy.
Mhm.
Tak.
Organizacja pracy wobec tego jest też tym elementem, który można usprawniać, bo uczniowie realizują podstawę programową ogólną i podstawę przedmiotów artystycznych.
Paulina, Kamila, jesteśmy z Liceum Sztuk Plastycznych w Grudziądzu.